Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Jakub Wiącek i zapraszam Was na raport z kwatery dla Gentlemana. A w dzisiejszym raporcie parę nowości, które wpadły na sklep dla dżentelmeński, o których jeszcze nie wiecie, a które, a może część z Was już wie, bo tutaj oglądają tylko osoby, które są rzeczywiście zainteresowane tematem. Zrobiliśmy parę dni temu preorder pomad do włosów Lockhartsowych i właśnie przed chwilą Jerzy je tutaj przyniósł na górę. I mamy tak, 4 pomady łącznie. Może powiem tyle, co wiem, a wiem niewiele, tylko tyle, co mi Jerzyk powiedział na szybko. Po pierwsze, mamy takie dwie pomady i to są pomady zrobione na dziesięciolecie Lockhartsa. Mówi Jerzyk, że w Polsce to są po prostu takie pomady jak pomady, ale że w USA jest jakaś grubsza akcja z tym, dlatego że można wygrać jakieś deskorolki, jakieś inne pierdoły. To był cytat. <laughs> Jakieś, nie wiem, jakieś rzeczy, jakieś gadżety są po prostu do wygrania. Tutaj mamy tego guna całego i dwie daty, 2013, 2023. O, wygląda spoko, jakiś powiew świeżości, jakaś limitka, coś się zawsze dzieje. W jednym i drugim jest taki sam wizerunek tego typka, tylko są różne kolory. Jakie tutaj mamy pomady? Pierwsza to jest Water-Based Pomade, ta niebieska, niebiesko-zielona, to jest Teal. Teal to będzie kolor seledynowy chyba. Seledynowy kolor. Okej. Wygląda tak, patrzcie, jak nalane po sam czub. Nalane z czubem, aż się wylewało, zakręcona nakrętka, także macie dużo, dużo, dużo pomady w pomadzie. Co to jest za zapach, to wam nie powiem. Nie wiem, czy już był taki używany w Lockharcie, ale taki trochę nie ma żadnego charakterku w sobie, takiego, żeby coś jakoś specjalnie wyróżniał. Także to jest typowy wodniaczek, hold 4x5, objętość 3,5 na 5, tekstura 2 na 5 i shine 4 na 5. A obok mamy pomadę, która ma takie same parametry, siły i te inne rzeczy, tylko różnica jest taka, że ta jest na bazie wody, a ta jest na bazie woskowej, olejowej. To jest oil-based pomade. Zobaczmy, jak to wygląda. O, wygląda złociście, chyba Hierofant tak wyglądał, jak ta. Taki miał kolor. Zapach. Zapach, no nie wiem. Nie wiem, nie będę się wypowiadał, bo trudno mi coś powiedzieć o tym zapachu. Jakoś tak... Nie, że jest zły, to nie chodzi o to, tylko nie wiem za bardzo do czego, może do niej wrócę zaraz, ale okej. Później mamy dwie kolejne pomady, one są z lwami, wyglądają troszeczkę inaczej, jedna od drugiej, że są dwa różne wizerunki, a nie jeden wspólny z różnymi kolorami. I tutaj mamy chwyt Są różne od siebie. Dobra, to może zacznę od tej. Tu jest jakiś treser tygrysów, który wsadza głowę do paszczy lwa. To jest pomada woskowa, oil-based pomade. Wygląda w ten sposób, czyli klasycznie jak te pomady Lockhartsowe oil-based, bo już widziałem, że tak samo jak tutaj widziałem, że jest jakaś podobna, co już widziałem gdzieś w przeszłości, tak samo jest tutaj, że widać, że to jest bardzo podobna receptura do czegoś, co już było. Zapach jest przyjemny i powiedziałbym, że ten zapach ma coś w sobie z limitki, która jest to taka, nie, że diabelska, ale to czerwone opakowanie, no żeby mi to teraz wypadło z głowy. Fire and Brimstone, ok. To pachnie podobnie do Fire and Brimstone, a Fire and Brimstone zapach znam dobrze z Lockhartsa, dlatego że mam Paradoksa z tego zapachu i tak samo glinkę, więc rozpoznaję. To jest nie ten sam chyba, ale bardzo podobny, więc spoko. Oil-based pomade. Mamy tak, hold 3 na 5, tekstura, volume, objętość 3 na 5, tekstura 2 na 5, shine 4 na 5, czyli że kolejna pomada z takim sporym połyskiem, nie ma nic matowego tutaj. I tutaj ostatni, ostatni lew. Tutaj mamy pomadę Water-Based Pomade, czyli że na bazie wodnej i wygląda jak Paradox ta pomada. 1 do 1 jak Paradox. Zapaszek też jakiś taki leciutki, paradoksowy jakby. No i tutaj specjalnego chyba poza tym nie ma. No myślę, że bardziej to są pomady dla miłośników marki, którzy lubią rzeczy od Lockhartsa. No i dla osób, które dla puchy by kupili. Wiadomo, jak to wygląda. Spoko są te Liony. Podoba mi się, jak to wygląda. Także to są pierwsze cztery produkty, które wcześniej zamówiliście w preorderze, a teraz mamy już u siebie. Aha, jeszcze ciekawostką jest to, Jerzyk mi powiedział, że gdzieś na stronie Lockhartsa wyczytał, że te Liony, tylko nie chce mi się trochę wierzyć, że te Liony są w ilości 100 sztuk na świat. Nie wiem, czy poza USA, czy nie, na Europę, że jest tylko 100 sztuk tej, 100 sztuk tej. Przy czym my dla Gentlemana mamy po 60 sztuk, także mamy ponad połowę całego wypustu, że tak określę, u siebie. Także mamy 60 sztuk tego, 60 sztuk tego, no i to są takie ścisłe limitki. Jeśli to jest prawda, co deklarują, że jest tylko po 100, no to za wiele osób tej pomady nie będzie miało i pewnie szybko się skończą. Więc jeśli mamy jakichś kolekcjonerów, to to może być interesująca wiadomość na pewno. Tak, to jest pierwsza sprawa, którą mamy. Druga sprawa, to pojawiły się olejki do brody Mr. Bear Family. Trochę będziemy mieć od nich nowych rzeczy. Ale może powiemy o tym. Wildfire to już znacie, dlatego że były wcześniej te olejki w wielkości 50 albo 60 ml.
To była limitka wcześniej. Limitka taka, że nawet z tej limitki jeszcze mam stary balsam do brody. Mówię stary, bo to był zestaw limitowany w puszce, jeśli dobrze pamiętam, gdzie był olejek i balsam. Nie pamiętam, z którego to jest roku, może jakiś 2019 na przykład, coś takiego, może 2020, także parę dobrych lat. I później to było wycofane, że nie dało się w ogóle kupić zestawu Wildfire. Po jakimś czasie Mr. Bear Family zrobili limitowany olejek, chyba 60 ml, 60 albo 50, który już nie jest dostępny. No i teraz wypuścili olejek 30 ml Wildfire, który będzie dostępny cały czas. Ma wejść na stałe do oferty, także klasyczna 30. To jest taki zapach ogniska. W największym skrócie. Zapach dzikiego ogniska i rzeczywiście czuć taki dym, całkiem przyjemny, bardzo fajny zapach. Olejek ten duży to sobie używałem, kiedy był, ale balsam zostawiłem w celach kolekcjonerskich. To jest nówka sztuka, nieużywana zupełnie, tylko żeby sobie można było niuchnąć i przypomnieć, czy nawet właśnie pokazać, że takie coś w ogóle było. Także mam ten jeden balsam tutaj, kolekcjonerski swój. I drugi zapach to jest Tiki Punch. To jest taki zapach taki letni, letniaczek, zapach jakichś owoców, bardzo fajny zresztą zapach. Z Tiki Punch nie mam żadnej limitki, zaraz wam powiem historię odnośnie tego, ale mam stary zapach Tropical, który był jeszcze rok przed Tiki Punch i był podobny, trochę inny, ale podobny, też była kiedyś taka limitka Tropical. Ale odnośnie Tiki Punch to mam taką historię, że a więc tak, to jest olejek 30, pierwszy raz zrobili olejek o tym zapachu w ogóle, ale od serii Tiki Punch to była pierwsza edycja limitowana z Mr. Bear Family, którą wzięliśmy dla Gentlemana w takiej naprawdę dużej ilości i kiedy zorganizowaliśmy taką pierwszą akcję preorderową u nas na sklepie, to było po tym, jak zaczęliśmy być już jakoś aktywni na grupie Pomadowe Świry. I pamiętam, że zrobiłem to w ten sposób, że zamówiłem bardzo dużo tych zestawów. To była pomada matowa, matte clay Tiki Punch. Do tego był, jeśli dobrze pamiętam, Sea Salt Tiki Punch o tym zapachu, czyli ta woda taka do włosów z solą. I w prezencie do tego dodawali jeszcze okulary. Że jeśli ktoś kupił zestaw pomada plus olejek, nie, pomada plus ten Sea Salt, dostał okulary w prezencie. I pamiętam, że kupiłem tych zestawów bardzo dużo, że to było taki, no nie wiem, ryzykowne, bo nie wiadomo, jak to się mogło sprzedać, jak nie. Ale pomady Matte Clay z Mr. Bear Family bardzo dobrze się sprzedawały i pomyślałem sobie, że dobra, no spróbujemy. Edycja limitowana. I pamiętam, że wziąłem tego tak dużo, że przyszło ileś tam tych pudeł z tym towarem. Bardzo, bardzo dużo. Nie mogę znaleźć tych zdjęć, a żeby przeklikać storyki na Instagramie, gdzie to było, to bym musiał chyba z 3000 storyków przeklikać, żeby to wyciągnąć. Jeśli znajdę zdjęcie, gdzie to tam układałem, żeby wam tam pokazać, to wrzucę, ale wydaje mi się, że tego nie odkopię.
I pamiętam, że właśnie robiłem taki story, że miałem cały stół dla dżentelmeński, że wtedy robiłem raport z kwatery. O, jakie mi się stare czasy przypomniały. Wtedy to było w firmie taki, nawet nie pokój, tylko w korytarzu stał taki biały stół, na to nakleiliśmy jakąś naklejkę dla dżentelmena i tam robiłem jakiś raport z kwatery, ale tylko na Instagramie tam pokazywałem, mówiłem, co tam ciekawego mamy. Więc pamiętam, że ułożyliśmy taką piramidę z tych pomad. Tak dużo tego było, a to i tak była tylko część ze wszystkiego, co przyszło. I zrobiłem to w takiej formie, że mogliście zamawiać to już w momencie, kiedy to było w drodze do nas ze Szwecji, także kilka dni przed momentem przybycia i że sprzedaliśmy bardzo szybko prawie wszystkie, ponieważ te Tiki Punch to po prostu zeszły wszystkie na pniu. W momencie się wyprzedała cała ta linia. I rzeczywiście ten zapach jest bardzo przyjemny. Tiki Punch na lato bardzo fajny. Jeśli ktoś z Was szuka jakiegoś takiego słodszego, owocowego zapachu na lato, to to może być dobre. Jeszcze z takich innych spraw to idą do mnie dwa bardzo duże zamówienia Captain Fawcett z Anglii <clears throat> i nie tylko jest takie zwiększenie całego stoku, jakie mamy w firmie, ale też będą dwa nowe produkty. Pierwszy produkt, który będzie, to są dezodoranty Captain Fawcett, tego jeszcze nie było, całkowita nowość. Nawet wam to teraz mówię, a to jeszcze nie zostało ogłoszone dla wszystkich, ale ja tam mam z Richiem, dobrze sobie stoimy, to wiem, że mogę wam opowiedzieć. Więc będą dezodoranty i będzie też mydło w płynie do mycia. Czegoś takiego też jeszcze nie było. To będzie z zapachu Expedition Reserve, czyli z tego zapachu, który jest na przykład w aftershave'ie, w tym kremie po goleniu, w kremie przed goleniem. Bardzo, no to spoko zapach, on mi się rzeczywiście podoba. Ten sam zapach jest w kremie do rąk też. No tam jest, musielibyście sobie obczaić, sporo jest tych produktów, ale <clears throat> tego dezodorantu jestem ciekawy. Mam nadzieję, że będzie, że będę mógł sobie go użyć nawet w ramach testu, bo tam parę razy wspominałem, że dezodoranty RareCraft wzięły się z tego, że jestem uczulony, mam jakieś alergie na inne dezodoranty i trudno mi było znaleźć taki, po którym mi po prostu całe ciało nie swędzi, który dobrze działa. Dlatego zrobiliśmy w Rarecrafcie dezodoranty, które właśnie są odpowiednie do takiej skóry wrażliwej i jakiejś tam skłonnej do alergii. Mam nadzieję, że Fawcett będzie miał odpowiedni dezodorant, dlatego że mamy na przykład dezodoranty Suavecito, nie? No wiecie, o co chodzi na pewno. I one się dobrze sprzedają, ale ja ich nie mogę używać, bo od razu mam jakieś alergie. Wszystko mnie swędzi, muszę się od razu z tego zmyć, że nie dam rady. Mam nadzieję, że Fawcetowskiego będę mógł używać, bo jest fajny jest ten zapach i to po pierwsze, a po drugie to bardzo, bardzo lubię tą markę. Lubię markę Captain Fawcett, mają takie porządne rzeczy, to jest starannie zrobione, więc tak, więc czekam na to. Tyle chyba z nowości, z takich najważniejszych rzeczy, żebyście byli na bieżąco. Jeszcze odnośnie Rarecrafta, bo to już wspomniałem, to jesteśmy już lada moment od premiery naszych żeli pod prysznic i szamponów do brody. Liczę naprawdę, że będą jeszcze w tym miesiącu, że w lipcu.
No tak, i tego też się nie mogę doczekać. Mnóstwo pracy nas to kosztowało teraz ostatnie tygodnie. Też za bardzo nie nagrywałem raportu z kwatery, dlatego że no właśnie cały wolny czas, nie wolny czas, no cały czas pracy i po pracy to jest na to, żeby właśnie wszystko było dopracowane, żeby to wyszło takie jak ma być i no i właśnie już jesteśmy na finiszu. Jesteśmy na finiszu. Tak. Oprócz tego, też z ciekawostek, wspomniałem wam chyba jakiś czas temu, że tworzymy nową markę. Jakiś czas temu. Zaczęliśmy to robić jeszcze w tamtym roku, a tu już mamy lipiec tego, więc to już trochę minęło i ta nowa marka też już jest na ukończeniu i pierwsze 3 produkty prawie mamy gotowe. Na tyle gotowe, że już ostatnie jakieś próbne wydruki, tam przymiarki. To nie ma nic wspólnego z kosmetykami, to jest całkowicie nowa branża, ale oczywiście jako, że to będzie taka kolejna odnoga działalności, no to też z chęcią wam o tym opowiem, jak już będziemy to mieli gotowe, żebyście się zapoznali, może wam się to spodoba, co tam zrobiliśmy i będziecie używać. Dobra, więc wkrótce mam nadzieję, że kolejny raport się uda. Uda się nagrać kolejny raport, będzie więcej czasu. No i właśnie to jest taki okres, że niby wakacyjny, niby firmy mają wolne, zamykają się na 2 miesiące, a u nas tak naprawdę to mam wrażenie, że czasu jest jeszcze mniej, bo cały czas jakieś nowe, nowe projekty, nowe rzeczy wychodzą, którym trzeba poświęcić dużo uwagi. No ale cały czas działamy, więc wszystko idzie do przodu. Dzięki za obejrzenie tego materiału, tego raporciku z kwatery. Co, mamy piątek, dzisiaj będzie piłka, trzeba będzie strzelać gole. Wam życzę udanego weekendu, żebyście sobie odpoczęli, chwycili trochę tego słońca i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.